Witajcie, moje kochane dżdżowniczki. Przepraszam was bardzo, ale jestem trochę w innym stroju. Trochę <laughs> inaczej grałam i w ogóle. Jestem dzisiaj z moim bratem. Bardzo was przepraszam za to, że, że nie nagrywałam. Miałam gorszy czas i miałam gorszy czas po prostu i ogólnie brak motywacji. Zrobiłam cały filmik i przez moją głupotę się usunął. Wiecie, od razu się traci całą motywację. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Byłam trochę w gorszej formie, ale teraz postaram się wrócić do tego takiego nagrywania w miarę regularnego. Mam nadzieję właśnie, że to zrozumiecie. Dzisiaj jestem w Tycoonie domu. Będziemy budowali dom od podstaw. W ogóle jakimś cudem dostałam pieniądze.
A bo tutaj ci się zarabia.
Ach, pieniądze mi się zarabiają. Dobrze, czyli stąd <laughs> jesteś bardzo mądry. Co ja bym zrobiła bez tego brata Coli?
Mhm.
Co ja bym bez niego zrobiła? Okej. Zobaczymy, co tutaj będzie. Dach się robi. Ej, bardzo szybko to się robi i chyba niedługo go skończymy. W każdym razie dzisiaj robimy wszystko.
Tak, dosłownie wszystko. Nawet samochód zdobędzie jakiś kola.
Właśnie dzisiaj też podobno samochód jest. Wszystko się po kolei staje. Szkoda, że to nie jest taki tycoon, że tak, że można wybierać, co się dzieje, tylko po kolei pokazują.
Mam nadzieję, że to niedługo będzie kar. Auto.
O, window.
To jakie auto?
Nie mam pojęcia, bierzemy takie. Co to było? Aha, czyli to są... O, ale można wybrać samochód, moje samochody. Hyper, okej.
Ale ile to kosztuje?
To ładne.
A jaki jest ten...
O, te są chyba za pieniądze, reszta za robuxy. No to zaraz jakiś weźmiemy. Bardzo lubię fioletowy kolor.
Jakiś dobry możesz wybierać.
Okno. Co mi tam? Kupujemy wszystko.
Na razie to tylko garaż. Chyba za...
O, można już powoli zacząć wybierać, co tam się kupuje, inwestuje. Ale jak na razie to...
Osiem pizza.
Pizza? A po co ona jest?
Żeby ją zeżreć.
Okej, lody. A to jedzeniem się za chwilę zajmiemy. O, garaż, żeby nie, nikt nie wchodził już tutaj do tego garażu, bo tu można zamykać drzwi.
Na razie nie masz kasy.
Nie mam, mam.
No jeszcze cię stać. Na razie się jeszcze stać.
Ach tak, czyli to tak to.
No.
Dobrze, to już się to robi. Ech, co my to na luzie zaraz skończymy, widzowie.
Mhm, niedługo będziesz miała nawet wypasione autko za osiem, za osiemset tysięcy.
Dobrze, już mnie nie stać. Kupujemy.
O.
Zamknij drzwi. Ach, tak. Czyli domowa muzyka. Ach, rozumiem.
Że za dużą ilość kaski to jest.
Premium Reward. Ach. To jest za monety. Dobrze. O, zadanie. Dobrze. O nie, musimy coś znaleźć. Musimy udać się w góry. Ach tak! Bo tu jest jakieś...
Samochód weź! Czekaj, czekaj.
No chyba mnie nawet nie stać jeszcze.
Kup sobie najgorszy?
Pewnie. Nie wiem, czy mnie w ogóle na najgorszy stać. One po parę tysięcy kosztują.
Nie wiem, zobaczę się. Kal. Samochody.
Okej, moje samochody. Mojego, no nawet na najgorszego mnie nie stać.
No co ty?
Dobrze, kupujemy wszystko pozostałe.
No ale za każdym kupieniem czegoś coraz więcej ci się zarabia.
A skąd to wiesz?
Bo pokazuje się taka skrzyneczka i czapka i więcej zarabia.
Ach, możliwe.
A wcześniej po dwa zarabiałaś, a teraz podejdź do tej skrzyneczki, zobaczymy po ile.
Ach, tu się wszystko pokazuje.
A, a po dwadzieścia. Ile?
Dobrze, gdzieś widziałam strzałeczki. Ale to są strzałeczki na to, więc to nie jest potrzebne okno.
To tam.
No, wszystko będzie.
Tak, a potem może
Zobaczcie, jaka ja już jestem bogata. Widzicie? Światło mogę kupić za dziewięćset złotych. No, to interesy.
<laughs> światło za dziewięćset.
Tak jest.
Okno za jeszcze.
Patrzcie, mogę sofę za osiemset.
O, akurat sofa po tanio jeszcze, bo tak to, to sofy nawet...
Stolik do kawy czy podłogę, która jest yy, o niewiele droższa. No to oczywiście, że podłogę, bo pod podłodze chodzić możemy, a po stoliku do kawy to nie możemy chodzić.
<laughs>
Chyba że brat Koi się śmieje, więc to jest bardzo podejrzane, więc chyba jednak można. Bo on to coś o tym wie. Ale ładne.
Ogólnie to tutaj y, była sypialnia i dwie sypialnie zrobili i ten obraz trochę się nie wpasowuje w ogóle w klimat sypialni.
O tym, o tym możesz spać w ogóle.
Wiem, ale nie wiem po co w sumie. O, teraz to szybko zarabiamy. Niedługo będziemy mogły, mogły, mogli samochód załatwić.
siedemdziesiąt.
A jak załatwimy samochód, to nareszcie będziemy mogli...
Wykonać zadanie kopiuj przez pomieszczenie.
Mhm.
Po to, żeby siedzieć w końcu i czytać się.
Kopić. Okej, bardzo...
Kreatywny.
Tak, o nie. A to kuchnia będzie w ogóle. No to lodówka jest ważniejsza.
Jak tam był pokazany lodówko.
Ale to jest lodówka. Chciałabym czytać po angielsku. Hmm. We should...
Patrzcie, jaką w ogóle już ma moja siostra. Coli siostra.
Coli siostra, ale to... Ty jesteś...
Brata coli siostra.
Oho, tak logicznie brzmi. Szafki, bo kuchnia jest, wiecie, najważniejsza, ale to...
Okej.
Ludzie się z tym kłócą.
O, to łazienka.
Po co dodatkowa toaleta? Nie.
Masz już że to będzie trzecia toaleta.
O, dobry pomysł, szafkę kupimy, bo przecież... No, stoi, znaczy. Trzecia toaleta. Nie wiem po co nam trzecia toaleta. Ale nie wnikam. Okej. Ogólnie to stała się rzecz bardzo zła, bo jak widzicie, chciałam troszkę nazbierać i przyspieszyć nieco tempo, ale wyrzuciło mnie z serwera. Zawsze, bo jak kończyć filmiki, to zawsze oryginalnie, prawda? Jak żeby inaczej u Coli. Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, jeśli jesteście nowi. A jeśli jesteście osobami już, które były ze mną już wcześniej, to po prostu, to po prostu zostańcie ze mną i yy, no, i do następnych filmików. Ja, jak już widzicie, przebrałam się w swój dawny strój i prawidłowo. No, to do zobaczenia niedługo.